Készül.
W jednym i w drugim jest wyciąg 26 ziół.
Mind a két ízesítés ugyanazt a 26 gyógynövény kivonatát tartalmazza.
Jedno to z tą niebieską obwolutą jest to alweo winogronowe uzupełnione sokiem winogronowym i jabłkowym.
Az egyik, amit most a kezében tart ezzel a kék címkével, ez gyakorlatilag szőlő és alma kivonattal ízesített.
Drugie z obwolutą żółtą jest uzupełnione, czyli jest dołożono do tego mięta i olejek cytrynowy.
A másik ízesítés az a menta ízesítésű, az zöld kupakkal kapható, és abban menta, illetve citrusolaj ízesítés található.
Alweo miętowe przede wszystkim ze względu na to, że mięta dodatkowo leczy przewód jelitowo-trawienno-gastryczny, powoduje jedną rzecz, że wspomaga organizm, jeżeli chodzi o leczenie przewodu całego pokarmowego.
Gyakorlatilag a mentás ízesítés, miután maga a menta is segít az emésztőrendszer tisztításában és működésében, kimondottan ilyeneknek javasolt.
Dlatego, że sama mięta w sobie reguluje te problemy.
Maga a menta önmagában is tudja regulálni, beállítani ezeket a problémákat.
I teraz tak, alweo miętowe jest zalecane przede wszystkim, bezwzględnie zalecane cukrzykom.
Természetesen a menta ízesítés kimondottan javasolt cukrosoknak,
Dlatego, że nie ma tam, jest tam zero węglowodanów.
miután a mentás nem tartalmaz semmi szénhidrátot.
Później wszystkie osoby, które mają problemy z nerkami, jak kamica nerkowa, piasek w nerkach,
Mindenkinek, akinek vese problémái vannak, tehát veseköve, vesehomokja,
wszelkie problemy z nerkami.
minden vese problémásnak,
Później kwestie jelitowe, czyli wrzody jelita grubego, nadwrażliwość jelita grubego.
minden bélpanaszra, tehát vastagbélgyulladásra,